Procent czterech języków w moim repertuarze językowym. Dzisiaj jest wtorek, 18 lipca 2023 roku. Już określiłem procent czterech języków w moim repertuarze językowym. W niniejszym wpisie podzielę się szczegółami procentowymi na ten temat związany z czterema językami, które postanowiłem zachowywać. Po pierwsze, polski jest moim ulubionym i głównym językiem. Kiedyś chciałbym dołączyć do polskiego społeczeństwa i zanurzyć się w polskojęzycznym środowisku. Określiłem, żeby polski stanowił 50% w moim repertuarze językowym. Wśród wszystkich narodowości, procent polskich widzów moich relacji na Instagramie są zbliżone do 50. Po drugie, angielski jest powszechnie używany w międzynarodowych rozmowach oraz ustawieniach. Określiłem, żeby angielski stanowił 30% w moim repertuarze językowym. Po trzecie, chiński mandaryński jest moim językiem ojczystym. Wychowałem się i chodziłem do szkoły podstawowej w stolicy Chin, czyli w Pekinie. Nie potrzebuję żadnych dialektów chińskiego. Określiłem, żeby chiński mandaryński stanowił 10% w moim repertuarze językowym. Po czwarte, japoński jest językiem urzędowym Japonii, czyli najbardziej rozwiniętym krajem w Azji. Określiłem, żeby japoński stanowił 10% w moim repertuarze językowym. Określenie powyższych procent jest tymczasowe i ulega dopasowaniu. Pomimo tego, że mam znajomość kilku innych języków na różnych poziomach, na pewno chcę usunąć wszystkie te inne języki ze swojego repertuaru językowego. Bez względu na liczbę języków w moim repertuarze językowym, cały procent się nie zmieni. Język ojczysty jest stuprocentowy dla osób zupełnie jednojęzycznych. Jeżeli każdy język stanowi ten sam procent, tym więcej języków uczy się osoba, procent każdego języka w jej repertuarze językowym staje się bardziej obniżona. Czas jest ograniczony i chcę się skupić na nauce najważniejszych mi języków zamiast kilkadziesiąt. Języki programowania to inna sprawa, więc nie zostały uwzględnione.